Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, a pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: jak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalemu. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, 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 alleluja.
Te dni oktawy, tak, Zmartwychwstania Pańskiego, tak naprawdę uczymy się nie tylko przeżyć jedną niedzielę i mówimy święta, święta i po świętach, bo tak naprawdę my mamy zadane, by nauczyć się stylu życia ze zmartwychwstałym. Stylu życia, który rozkłada się na każdy jeden dzień. Nie tylko na jedną niedzielę, no i ewentualnie poniedziałek, prawda, ale tam akcent jest taki dyngusowy, więc nie wiem, być może, że gdzieś tam się to zapomina. Ponieważ życie każdego z nas to jest życie w Chrystusie zmartwychwstałym. Bez tego nie ma Kościoła, nie ma chrześcijanina, nie ma katolika, nie ma Eucharystii. Bez zmartwychwstania, bez życia zmartwychwstaniem. I dlatego potrzebujemy, tak jak uczniowie potrzebowali tego zjawiania się Pana. Czytamy tą Ewangelię, to jest dwudziesty czwarty rozdział Łukasza. Czytamy ją dalej. Wczoraj czytaliśmy, jak objawił się dwóm idącym z Jerozolimy do Emaus. I dzisiaj czytamy ich świadectwo. Wrócili do swoich. Człowiek, który spotyka Jezusa zmartwychwstałego, który ma osobiste doświadczenie, wraca do Kościoła z nowym sercem. Wraca do swoich jako wierzący, jako doświadczony, jako przekonany, jako może promieniujący tym doświadczeniem. I dlatego też czytaliśmy, że kiedy oni rozprawiali o tym, mówili, dzielili się, bo pozostali też mieli doświadczenie, że Pan ich nawiedził, także Piotr. I to był moment, jak czytamy, w którym On sam stanął pośród nich. Popatrzmy, jak spełnia się inne słowo Pisma, które powiedział Jezus. Gdzie dwóch lub trzech zgromadzonych jest w moje imię, tam ja jestem pośród nich. Co to znaczy? Że kiedy my jako ludzie dzielimy się doświadczeniem Boga, nie tylko, że pójdziemy do kościoła, wracamy. Ja nie wiem, czy mówicie o tym, co w kościele było, w znaczeniu, co słyszałeś. Nie tylko, czy dobre kazanie, czy słabe kazanie, za długo, nie wiem co tam, bo, bo każdy ma jakieś inne refleksje pewno. Ale jeżeli mówimy, dzielimy się spotkaniem, które cię poruszyło.
To wówczas Jezus jest tu. I tak może jak przyszło każdemu z was i nam też, choć może nie nam, bo my jesteśmy w kaplicy, ale każdemu z was przeżywać liturgię minionych świąt w domu. To może być tak, gdzie był Jezus? W tej kaplicy? W innym kościele? Czy u ciebie? U ciebie też. U ciebie również. Przyszedł Jezus. Dlaczego? Bo spotkaliście się w Jego imię. Nie rozmawialiście o, czym, o czymś innym. Może nawet mam nadzieję, że nie ciągle o koronawirusie. Ale może ten czas słowa sprawił, że odczuliście, że Pan jest w waszym domu. Że On chce być w twoim życiu. Że On chce być zmartwychwstały i żyjący. Nie tylko przez intelekt, przez to, że coś wiemy, ale przez doświadczenie, tak jak w tej Ewangelii dzisiejszej. Oni, im się zdawało, jakoby On był duchem. A on mówi, popatrzcie na moje ręce, popatrzcie na moje nogi, to ja jestem. Pokazał im rany krwawiące, ale znaki tego, co się wydarzyło. Znaki Jego śmierci, znaki cierpienia. Jeżeli więc, trzeba powiedzieć tak, jeśli Jezus wchodzi w życie kogokolwiek z nas, to On nie, nie resetuje twojej pamięci z wszystkich trudnych wydarzeń. Jak mówi tekst w innym miejscu Pisma, pamiętasz je, ale z wdzięcznością. Że Bóg okazał miłosierdzie i zmienił sytuację. I to jest takie uzdrowienie, które zawsze zmartwychwstały Pan daje. Komukolwiek z nas. I wtedy możesz powiedzieć, w tych ranach doświadczyłem obecności Pana. Bóg nie daje ran. Tego uczymy się ciągle w trakcie tego Wielkiego Postu. On je przyjął sam, bo był człowiekiem, stał się człowiekiem, podobnym do nas. I dlatego je przyjął na siebie. I jeżeli ty albo ja doświadczamy ran, to nie dlatego, że, że Pan ci daje. Nie. Pan daje ci takie uzdrowienie, że możesz to później wspominać, że tak było, ale to cię już nie boli, nie cierpisz. Jak Jezus zmartwychwstały. Możesz być świadectwem dla innych. Możesz to opowiedzieć, jak Pan wkroczył w twoje życie. Dlaczego? Bo to jest doświadczenie. Jezus zmartwychwstały także chciał mieć uczniów, którzy mają doświadczenie. Dotknij moich ran, dotknij je, przypomnij je sobie i, i wyjaśnia im Pisma. Po co? By rozumieli, że śmierć i zmartwychwstanie Jezusa były zapowiedziane przez Mojżesza, proroków, w psalmach. To po prostu było. Więc tak naprawdę możemy odkryć niesamowity Boży plan, w którym my uczestniczymy i zachwycić się nim. Może tak, jak ludzie z Dziejów Apostolskich. Oni zachwycili się. Dzisiaj czytamy trzeci rozdział Dziejów, kiedy Piotr daje drugie nauczanie. Drugi raz głosi, może być to samo. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg go wskrzesił. Zabiliście go. On głosi śmierć i zmartwychwstanie Jezusa jako doświadczenie. Najważniejsze jest to, że on tłumaczy to, jaki to ma sens. Bo wiedzieć, że został ukrzyżowany i że zmartwychwstał, sama wiedza nic nie robi. Ale rozumieć sens, który jest dla mnie, który jest dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, dla każdej jednej osoby. To jest odkryć, jak Bóg jest miłosierny, jak On jest z nami. To wszystko się stało, aby się wypełniły Pisma. Po co? Na odpuszczenie grzechów. Na doświadczenie bliskości Boga. I dzięki temu stajemy się świadkami. Czytamy, że cały lud się zbiegł, bo widzieli znak, widzieli cud, widzieli uzdrowienie. Tam, gdzie głosi się Jezusa umarłego i zmartwychwstałego. To, co bardzo mądrze mówimy w Kościele, kerygmat. Ale to jest ta najistotniejsza prawda w całej Ewangelii. Pismo Święte trzeba rozumieć tylko w tej jednej prawdzie. Umarł i zmartwychwstał. I tak znajdziesz Jezusa. I to jest to najistotniejsze, co trzeba po pierwsze przekazać człowiekowi, a może tak, po pierwsze przyjąć. Po pierwsze, by to cię dotknęło. Nawet jeśli to już słyszałeś, słyszałaś, to ja proszę Boga, może tak jak Jezus oświecił umysły uczniów.
To mogę być, Panie, oświeć umysły każdego z nas, abyśmy zrozumieli głęboki sens Pisma i Twojej śmierci i zmartwychwstania. Daj nam to tak głęboko zrozumieć, byśmy byli poruszeni wewnątrz, bo tylko wówczas będziemy Twoimi świadkami. Ten tekst biblijny mówi o świadectwie. Jezus mówi w tej Ewangelii Łukasza i wy, wy jesteście świadkami tego. Piotr już mówi w Dziejach Apostolskich, my jesteśmy świadkami tego. A ja i ty? Co chciałbyś powiedzieć? Czy chciałbyś powiedzieć, ja jestem świadkiem zmartwychwstałego Jezusa? Nie tylko dlatego, że żyję w Kościele od najmłodszych lat, ale dlatego, że jestem głęboko przekonany, że On umarł za mnie i dla mnie. On żyje dla mnie. Ja Go ciągle spotykam. Ja mogę być ciągle może poruszony wewnętrznie. Kiedy Go spotykam? Kiedy czytam Pisma. Ono przemawia. To Jezus przemawia. Ile razy czytamy Pismo? I jeżeli przez Pismo Bóg przemówi do ciebie, to także przemówi przez Eucharystię. Można by powiedzieć, w normalnych warunkach ufam, że przyjmujemy komunię, dotykamy. On dotyka nas. Choćby w taki może fizyczny sposób. Ale wiarę nie można przeżywać tylko intelektualnie, pamięciowo. Wiarę trzeba przeżywać także troszkę uczuciowo, zmysłowo. Tak jak Jezus, dotknijcie się. Dajcie mi kawałek, coś do jedzenia, dali mu rybę. Popatrzcie, ile jest ludzkich, normalnych, zwyczajnych gestów w tym spotkaniu ze zmartwychwstałym. Więc także ta twoja codzienność, cokolwiek robisz, pomyśl, Jezus jest blisko ciebie. Może czasami jest tak, że Go nie zauważamy. Dzisiejsza Ewangelia mówi tak, z radości jeszcze nie wierzyli. Po prostu było to takie szczęście, że nie wierzyli. Czasami jak kogoś spotykamy i ktoś się tak bardzo się mówi, no niech cię dotknę. Prawda? Niech cię dotknę. Czy to naprawdę ty?
Więc trzeba nam umieć też przyjąć wiarę, która jest zmysłowa, duchowa, intelektualna. Tak naprawdę jest całość życia Jezusem zmartwychwstałym, bo tylko na miarę tego będę świadkiem. Bo spotkanie z Jezusem, tak jak Jezus mówi, dla nawrócenia. Piotr mówi, nawróćcie się. Co to znaczy dla nawrócenia? To znaczy podwójnie. Po pierwsze, to jest zmiana sposobu myślenia. Zacząć myśleć tak jak Jezus. Zmiana wartości. Po drugie, to jest zmiana kierunku. Tak jak uczniowie szli do Emaus, spotykają Jezusa, wracają. Uciekali, wracają. To jest zmiana kierunku. Jeśli twoje drogi nie prowadzą do Boga, do Jezusa, to nawrócenie sprawia, że ty go masz, mówi jak psalmista, zawsze miałem Pana przed oczami. On stoi po, po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. I to jest życie ze zmartwychwstałym. To jest ten styl, którego trzeba nam się nauczyć. I możemy powiedzieć tylko jedno i prosić: Panie, oświeć nas, jak uczniów. Jeśli Ty nas nie oświecisz. Tych pism jest tak dużo, że nic nie zrozumiemy. Jeśli Ty nas nie oświecisz, nie będziemy zachwyceni Tobą. Jeśli Ty nas nie oświecisz, nie będziemy autentycznymi świadkami, że Ty żyjesz. Ani to, jak żyjemy, ani to, o czym mówimy. Oświeć nas, Panie. Przyjdź do nas, takimi, jakimi jesteśmy dzisiaj. Może wątpiącymi, może czasami jeszcze przerażonymi, choć to już po Wielkiej Nocy, więc może już nie. Żyjemy inaczej, ale prosimy Cię, oświeć nas. Ile razy Ci jest tak trudno, proś Pana, oświeć mnie, nawróć mnie, przeniknij mnie, obudź mnie swoim życiem. Amen.
Amen.